Witam Was serdecznie. Mamy teraz, <laughs> przynajmniej u mnie, bo nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten film, lipiec 2024 i właśnie tydzień temu wróciłam z kursu w Katowicach, kurs medycyny wielowymiarowej, metody według pani Ludmiły Puczko, Rosjanki. To był drugi etap, czyli jestem, taka mała grupka była, jestem jedną z kilku pierwszych osób w Polsce, które otrzymały certyfikat drugiego stopnia tej metody, bo ten kurs był pierwszy raz w Polsce drugiego stopnia. Jak się zaczęła w ogóle moja przygoda z medycyną wielowymiarową? To było w zeszłym roku. Ja lubię szukać na internecie, na YouTubie, na Google'u informacji na tematy mnie interesujące, między innymi fizyka kwantowa, częstotliwości, zmiany w polu kwantowym i w ten sposób przypadkowo natrafiłam na artykuł na temat medycyny wielowymiarowej i pani Ludmiły Puczko. Nazwa może być trochę myląca, ponieważ medycyna kojarzy nam się z uzdrawianiem. Natomiast w tej metodzie chodzi nie tylko o uzdrawianie ciała czy psychiki, ale o uzdrawianie życia, na przykład uzdrawianie firmy, uzdrawianie relacji, uzdrawianie stosunku do pieniędzy, uzdrawianie jakichś negatywnych wzorców, które w naszym życiu powstały i się powtarzają i przeszkadzają nam osiągać sukcesy. Czyli to jest wszystko bardzo podobne do tego, co ja robię na sesjach matrycy energetycznej, ponieważ też szukam wzorców błędnych, czy patologicznych, czy przeszkadzających i staram się je rozwiązać, rozplątać, przetransformować. W medycynie wielowymiarowej wszystko, tak jak w matrycy energetycznej, traktuje się jako informację. Nawet choroba jest traktowana jako błędna informacja, która pojawiła się w organizmie i w aurze człowieka i tym się różni medycyna wielowymiarowa od medycyny zachodniej. Tu jest nasza sala do zajęć, jest gong.
Ale mnie z kanapką nie filmujcie. <clears throat> Nie udzielam autoryzacji.
Nie, kolegi z kanapką, nie.
Zawsze możemy ci ją wyrwać, wiesz.
Tak, to jest w czasie przerwy. O, tak wygląda grupa kilkuosobowa, tablica, bardzo fajne miejsce, ośrodek Tu Słońce w Katowicach.
Nie, a tak to będziemy mieli dowód, że to ty byłeś, nie?
Tutaj właśnie odbywa się warsztat drugi stopień medycyny wielowymiarowej. Teraz filmuję, jak wygląda ośrodek, tu słońce. W tej sali odbywają się nasze warsztaty, teraz jest przerwa. A tu jest więcej różnych gabinetów, bardzo ładnie urządzone. Są obrazy energetyczne. Są tutaj takie różne przyrządy do masażu, stoły do masażu. Bardzo ładna poczekalnia, tablica, gdzie są ogłaszane różne warsztaty i terapie. Bardzo, bardzo energetyczne, fajne miejsce na strychu takiego budynku jednorodzinnego. Tu są tablice przed wejściem do ośrodka, tu słońce, gdzie są warsztaty. O, tu jest informacja o naszym warsztacie. Poziom drugi, kurs medycyny wielowymiarowej od 5 do 7 lipca. Filmuję to właśnie 7 lipca, już w ostatni dzień warsztatów, bo zapomniałam wcześniej coś nagrać, bo tak byłam zachwycona kursem i informacjami. W medycynie zachodniej jest leczone ciało i przeważnie jest leczony każdy organ z osobna, czyli ktoś przychodzi, choruje na serce, dostaje lekarstwa na serce. Przychodzi inny człowiek, choruje na nerki, dostaje lekarstwa na nerki. Natomiast ta metoda jest wybitna, ponieważ łączy ze sobą podejście do uzdrawiania wschodnie i zachodnie. Także traktowanie organizmu jako ciało, ale też jako aura, czyli te ciała duchowe, których jest kilka i znajdują się w aurze. Także choroba może być czasami na zewnątrz, w aurze, jeszcze się nie pojawiła, jest informacja i można usunąć taką informację jeszcze zanim coś się w ogóle w organizmie stało, tak jakby przed pojawieniem się choroby. Tu jeszcze jedna tablica, także ośrodek fajny, dużo tu się dzieje i terapii, i warsztatów, i spotkań. Naprawdę prężnie Katowice działają w branży ezoterycznej. Teraz będę szła na górę i troszkę opowiem o tym warsztacie, więc generalnie pracujemy cały czas z wahadłami, czyli to są warsztaty takie trochę, można powiedzieć, radiestezyjne. Ustalamy kody choroby, kody zdrowego organizmu, ustalamy głębokie przyczyny choroby na różnych poziomach, bo to jest wiele ciał, na przykład mentalne, intelektualne, kauzalne, karmiczne, emocjonalne, więc ustalamy, gdzie w organizmie nastąpiły uszkodzenia i co można zrobić, żeby je naprawić. Tworzymy taki rząd wibracyjny.
Czyli rząd symboli, który się umieszcza później w kołach ochronnych. I ten rząd pracuje przez okres do kilku godzin i po prostu usuwa pewne wzorce niechciane. O, tutaj jest na plakacie informacja o naszym warsztacie. Kurs medycyny wielowymiarowej prowadzi pani Marina Bockało. Czasem się pojawia na chwilę jej mąż, pan Bogusław. To jest wejście. Bardzo jestem zadowolona z warsztatu. Każdemu polecam pierwszy poziom, jeżeli by chciał nauczyć się podstaw uzdrawiania, ale tu chodzi o uzdrawianie nie tylko organizmu, ale też uzdrawianie na przykład firmy, czy uzdrawianie pieniędzy, uzdrawianie relacji. Także wszystko jest jakimś wzorcem informacyjnym, który można usunąć, przetransformować albo przywrócić prawidłowe wzorce. To się nazywa na tej medycynie wielowymiarowej wzorce z protostruktury sobowtóra archiwalnego, czyli takiego naszego idealnego ja. Ja zawsze z medycyną, z uzdrawianiem miałam taki problem, że nie chciałam się tym zajmować, nie interesowało mnie to. Około 10 lat temu wprawdzie skończyłam 3 stopnie kursów u takiego najbardziej znanego w Polsce bioenergoterapeuty pana Strączyńskiego. Także skończyłam 3 kursy bioenergoterapii, otrzymałam legitymację bioenergoterapeuty, ona jest ważna na zawsze, no te metody pamiętam, mam notatki, także być może kiedyś do tego wrócę, ale nie ćwiczyłam, nie praktykowałam, bo jakoś tak za bardzo, tak nie wszystko mnie interesuje. Jakby poszłam na ten kurs, bo chciałam coś się dowiedzieć, ale później nie na tyle mnie to interesowało, żeby stosować w praktyce. Natomiast metoda pani Ludmiły Puczko bardzo do mnie przemówiła, szczególnie dlatego, że ona opiera się na pracy z wahadełkiem, na pracy radiestezyjnej. A ja już od 30 lat mam wahadełka i mam swoje tabele, korzystałam, noszę przy sobie, zawsze w torebce jest jakieś wahadełko albo w kieszeni. I zawsze chciałam robić coś więcej, coś głębszego znaleźć. No książki, które mam z tabelami, to tam jest raptem kilkanaście, 20 różnych tabel, na przykład jakie mikroelementy sobie dobierać albo co zrobić w danej sytuacji. Natomiast w tej metodzie, jak zgromadziłam tabele z różnych książek, to mam ich około 260, jak przeliczyłam. I to są bardzo dokładne tabele dotyczące organizmu i aury.
Na warsztatach korzystamy z książki Medycyna wielowymiarowa pani Ludmiła Puczko. Korzystamy z różnych tabel, na przykład są tabele, powiedzmy, norma więcej niż norma, mniej niż norma dla określenia na przykład poziomu stresu. Są tabele różne procentowe, liczbowe, określa się w procentach różne organy. Bardzo ciekawa jest tabela głębokich przyczyn chorób i różnych sytuacji. O, taka tabela, gdzie są przyczyny na przykład zawiść, zazdrość, mściwość, a uzależnienie od jakiegoś nałogu, zajmowanie się magią i czarami, zbytnie przywiązanie do pieniędzy, materii, przepychu. To wszystko może być przyczyną choroby. Są też przyczyny uszkodzenia organizmu, bada się wahadełkiem, na przykład grzyby, na przykład przemieszczenie sobowtóra energetycznego, skutek urazów fizycznych, klątwa rodowa. Badamy różne układy. Zaraz poszukam jakiejś tabeli z układami. O, na przykład diagram do wykrywania uszkodzonych centrów świadomości, albo diagram, na jakim poziomie jest uszkodzenie, czy na poziomie wewnątrzkomórkowym, czy komórkowym, czy struktury tkanki całego organizmu. No, później robi się symbole, robi się rząd wibracyjny, który to wszystko uzdrawia. Najpierw robi się diagnozę i do tego służą takie różne symbole do wyboru. Ja się przerysowuję, robi diagram, symbole liczbowe, promienie kosmiczne. No co jeszcze? Korzystamy też trochę z tabel anatomicznych, różnych punktów. O, tutaj pokażę. Bardzo ciekawa metoda, bardzo dokładna. Pokażę jeszcze może rząd wibracyjny przykładowy. Teraz tutaj to mam budowę mózgu. Przykładowy rząd wibracyjny, który zrobiłam dzisiaj dla siebie. On miał działać 18 minut, także już będę niedługo go niszczyć. To są wybrane symbole na moją dolegliwość i to już zadziałało i pójdzie do zniszczenia.
Pani Ludmiła Puczko, już nieżyjąca Rosjanka, ona była naukowcem, ona była fizykiem i inżynierem, była taką techniczną osobą. Pracowała w Związku Radzieckim, jeszcze tym starym Związku Radzieckim, w programie kosmicznym przez wiele lat, zajmowała się komunikacją kosmiczną.
Później jak Związek Radziecki się rozpadł, to tacy ludzie szukali innego zajęcia i ona weszła we współpracę z panią radiestetką. Bardzo dużo czytała, bardzo dużo zgromadziła materiałów na temat jakby organizacji organizmu człowieka i też jego tych duchowych obszarów według medycyny zachodniej, według medycyny chińskiej, japońskiej, tybetańskiej, indyjskiej, też w starożytności czy w średniowieczu, z różnych okresów, ze starożytnego Egiptu. I to wszystko na tej podstawie, jej to zajęło 30 chyba lat, 30, może nawet 35 lat, stworzyła radiestezyjny model człowieka. I z tego opracowała tabelę do szukania wahadełkiem informacji. Jak odbywa się takie szukanie informacji? Jest taka jakby umowa, że jeżeli przychodzi klient, a klient nie musi przychodzić, bo jest to praca w zasadzie na odległość, bo taka praca trwa wiele godzin, to żaden klient, pacjent by nie wytrzymał, żeby siedzieć, tym bardziej, że nie jest potrzebny. Potrzebny jest tylko ślad energetyczny, to znaczy zdjęcie albo jakaś część ubrania, czy jakaś rzecz, którą ten człowiek dotykał. I operator wahadełka sczytuje informację w ten sposób, że łączy się przez ten ślad z podświadomością swojego klienta i w podświadomości jest zapisane wszystko, jest cała przeszłość, informacja o wszelkich przebytych i obecnych chorobach i tak samo podświadomość, jak się do niej zwrócić, wie, jakie są lekarstwa na te choroby. Ona sama wie, jak trzeba by pomóc, co zastosować. I teraz w medycynie wielowymiarowej robimy to w ten sposób, że skupiamy się na bardzo dokładnej diagnozie. Jeżeli jest chory jeden organ, to mówi się, że choruje cały organizm. Czyli szuka się miejsc, które są powiązane z tym organem. Szuka się informacji, na jakim poziomie ten organ został zaatakowany przez patologiczną informację. Czy to jest na poziomie całego organizmu, czy tkanki, czy organu, czy komórkowy, czy zarodkowy, czy wewnątrzkomórkowy, różne, różne poziomy. To wszystko się spisuje. Spisuje się organy powiązane, bada się każdą czakrę i różne elementy każdej czakry, bada się układy i są takie dokładne spisy, co się znajduje w każdym układzie. Na przykład jest wypisany układ pokarmowy na kilku stronach, jest tam około 100 elementów. Bada się to wszystko wahadełkiem, spisuje, żeby mieć pełen obraz tej sytuacji, czy tej choroby, czy tej takiej złej informacji.
I okresowo, co jakiś czas wykonuje się tak zwane rzędy wibracyjne. I to jest tak, że prosimy podświadomość klienta, żeby z szeregu symboli, jakie posiadamy w tabelach, wybrała symbole, które stanowią uzdrowienie, uleczenie tej sytuacji. Tych symboli jest bardzo dużo. Pytamy najpierw wahadełko, ile rzędów tego zapisu będzie, ile symboli w każdym rzędzie i po prostu to wszystko stopniowo dobieramy. Jest kilka etapów, jest cały taki algorytm czterostopniowy uzdrawiania, gdzie jest najpierw uzdrawianie na poziomie samej aury, na zewnątrz człowieka, później uzdrawianie samego organizmu, czyli wszystko, co zaszło w organizmie i skutki, i to, co będzie nawet po uzdrawianiu, też wszystkie takie brudy jakby, które powstają po uzdrawianiu, żeby były wyprowadzone z organizmu. Potem jest wymazywanie wzorca choroby, tej informacji o chorobie, bo po prostu jak choroba znika, to jeszcze zostaje pamięć w ciele kauzalnym, jest wszystko zapisywane z tego wcielenia i z poprzednich wcieleń, więc wymazujemy tę złą informację całkowicie z organizmu, żeby nie wróciła, żeby na podstawie informacji się nie odrodziła. I ostatni, czwarty etap to jest nagrywanie kodu zdrowego organizmu, czyli każde miejsce, które było zaatakowane, musimy dla niego przygotować specjalny kod, również związany z różnych liter, symboli i elementów, kod zdrowych organów i to wszystko wgrywamy. No i tak, i autorka książki twierdzi, że ta metoda jest w stanie uzdrowić każdą chorobę, nawet przewlekłą, nawet bardzo ciężką. Oprócz tylko kilku takich szczególnych przypadków choroby Downa. Ja jestem ezoteryczką, ja w różne rzeczy wierzę, natomiast to trudno mi było uwierzyć, tak, no jak to się weźmie jakieś symbole, później się obrysuje, później się naładuje, wrzuci na człowieka i tak w jednej chwili będzie uleczony, bez leków, bez niczego. I zdarzyło się coś takiego bardzo ciekawego właśnie na tym drugim stopniu kursu, że zajmowaliśmy się uzdrawianiem własnej dolegliwości przewlekłej. No i tutaj powiem tak prywatnie, że miałam taką... Ja w 2015 roku miałam wypadek samochodowy, gdzie uderzyłam głową w podgłówek. I od tego czasu, to już prawie 10 lat, miałam takie dolegliwości, które ja nazywałam atakiem zatok, ale to w zasadzie było coś więcej. Ponieważ miałam okresowo bardzo często takie poczucie, że na przykład połowa mojej głowy jest zablokowana, że jest jakaś cięższa, jakby tam płyny nie płynęły. Bardzo mnie bolała podstawa czaszki z tyłu okresowo. Chodziłam na masaże, żeby to rozluźnić, sama sobie masowałam, ale to dosyć często się zdarzało. A poza tym miałam takie okresy, takie nawet trwające do 2 tygodni, gdzie wstawałam rano, ja to nazywałam atakiem zatok i miałam całą głowę zablokowaną i zanim się jakoś dobudziłam, to mijało całe przedpołudnie. Piłam kawę, jakoś dopiero po południu cokolwiek mogłam robić. Byłam po prostu wymęczona, nie miałam energii, miałam poczucie, że mi głowa nie pracuje, że czuję, że jest zablokowana. I w zasadzie ja z tego nic sobie nie robiłam, bo uznałam, że to po prostu to trzeba przeżyć jakoś. I żyłam z takimi bólami, z tym wszystkim przez 10 lat. I jakoś nawet nie przywiązywałam większej uwagi do tego. Po prostu uznałam, każdy ma jakąś dolegliwość i trzeba z tym żyć i starać się wszystko robić, na ile się umie. No i tak bez wiary wzięłam jednak tę dolegliwość. To jeszcze było związane z bezdechami w nocy, z niewysypianiem się, z koszmarami sennymi. Wypisałam taką dolegliwość: bezdechy, koszmary senne i tak w cudzysłowie napisałam nabite zatoki. I pracowaliśmy przez ten kurs trwał 3 dni, te 4 etapy jednocześnie uczyliśmy się, jednocześnie wykonywaliśmy diagnostykę i rzędy wibracyjne na naszą dolegliwość. I było tak, że ja pojechałam do Katowic właśnie z takim wielkim atakiem zatok i w piątek i w sobotę naprawdę bardzo się źle czułam. Było mi ciężko, zmuszałam się do tego, żeby zrobić notatki, żeby wszystko robić, po prostu ledwo, ledwo miałam na to siłę. Była sobota wieczorem, a ja już byłam w stanie takiego bólu z tyłu głowy, właśnie tego bólu podstawy czaszki, że zastanawiałam się, bo kurs odbywał się w ośrodku, gdzie różni byli masażyści, chiropraktycy, uzdrowiciele i tak dalej. Się zastanawiałam, że a może mi się uda jakoś u właścicielki ośrodka załatwić jakiś masaż na niedzielę rano, bo ja po prostu już nie wytrzymałam z tego bólu, że chciałam po prostu jakiś masaż wykupić, żeby sobie pomóc.
I słuchajcie, zrobiłam jeden z tych rzędów i po prostu po zrobieniu tego, po wykonaniu, naładowaniu tego rzędu wibracyjnego, on ma swój czas pracowania, to też się sprawdza, mi wyszło chyba 54 minuty. Minęło te 54 minuty i ból całkowicie mi przeszedł. Przeszedł mi ból, przeszło uczucie zablokowania głowy, poczułam się tak, jakbym odzyskała głowę, jakby głowa była taka pusta, po prostu nic nie mam. I wieczorem poszłam spać, miałam bardzo lekką noc, wyspałam się. I to było tydzień temu. Słuchajcie, ja miałam przez ostatnie 10 lat koszmary senne codziennie. Ja idąc spać się bałam w ogóle, co to będzie, bo ja się nie wysypiałam, tylko jeszcze koszmary mnie dobijały. I okazało się, miałam pierwszy raz, dosłownie to jest chyba trzeci raz w ciągu 10 lat, miałam normalny sen. Nie koszmarny, tylko normalny, taki, że zapamiętałam, że coś mogłam z niego wywnioskować. Te bóle wszystkie znikły, zablokowania głowy nie mam. Cały tydzień jest wszystko w porządku. Oczywiście jest taki lekki strach, a może to wróci, ale Marina, prowadząca kurs, ona już to przewidziała i powiedziała mi na kursie, że jak wrócisz do domu, to zrób następną część, czyli to wymazanie informacji o tej dolegliwości z ciała kauzalnego, bo inaczej to będziesz tak myślała, a może wróci, a może nie wróci. Więc jeszcze oczywiście tę część dokończę. Ale w związku z tym, co się stało dla mnie samej, jestem po prostu bardzo podbudowana, bardzo mi się podoba ta metoda i będę próbować, będę ćwiczyć. Być może będzie jeszcze trzeci etap kursu, bo coś Marina wspominała, taki dotyczący uzdrawiania sytuacji finansowych, uzdrawiania firm, bo oni się tym zajmują, mają takich klientów biznesmenów, którzy przychodzą i oczyszczają swoje firmy. Także być może jeszcze tego się będę uczyć. Na razie jestem na tym etapie właśnie drugiego stopnia. No i tak chciałam Wam opowiedzieć jako ciekawostkę, tym bardziej, że książka Medycyna wielowymiarowa, tłumaczenie na polski, jest w tej chwili zupełnie niedostępna. Ktoś, kto był na kursie, powiedział, że kupił na Allegro za 430 zł używaną. A Marina wraz z mężem w tym roku lub w kolejnym planują reedycję, czyli ta książka będzie znowu dostępna i jeżeli ktoś jest zainteresowany i mniej więcej zna się na pracy z wahadełkiem, to na podstawie samej książki może zacząć pracować tą metodą, może się nauczyć. Jest to metoda dosyć skomplikowana, wydaje się trudna, ale dla chętnego nic trudnego.